Wychodzi trener Adriana, wiadomo, Dawid Pepłowski na ściance KSW mówi o tym, że po co mamy, cytat nie jest precyzyjny, ale wiemy, o co chodziło, po co mamy te widowiskowe walki toczyć, skoro i tak te bonusy są marne. I gdzieś potem KSW mówi trenerowi, żeby takich wywiadów na ściankach już nie udzielał, najlepiej wcale, żeby tych wywiadów nie udzielał. I część mówi, że KSW ma prawo, żeby to robić, pewnie ma, część mówi, że tak nie powinno być, bo to cenzura, a trener jak na to patrzy?
Ja wychodzę z założenia, że jeżeli pracuję dla kogoś i się decyduję na tą pracę, no to pewne rzeczy powinienem zachować dla siebie i ewentualnie zwrócić uwagę pracodawcy, no bo to, no chyba że nie chcę tam być, nie chcę tam pracować, no to lepiej się rozstać, nie? Krótko i na temat, no. Tak wychodzę z założenia, że no jeżeli siedzę na tej gałęzi, to jej nie podcinam, nie? No bo to takie życiowe. Natomiast no wiadomo, no KSW, no wiemy, jakie KSW daje bonusy, chociaż tutaj Mamed z tego na setce dostał pokaźny bonus, więc tutaj <laughs> to trochę było kula w płot, bym powiedział, powiedziane, no ale okej, no prawdopodobnie to był jednorazowy taki strzał i to się nie powtórzy, no <laughs> niestety. Oczywiście fajnie było, żeby te bonusy były większe, bo ja po pierwsze bardziej myślę, że zmotywowałyby zawodników do tego, żeby dać siebie więcej. No mamy UFC, gdzie ten bonus jest fajny, dla niektórych to są olbrzymie pieniądze i taki nawet życiowy game changer, nie? Że go tam postawi na nogi. I no ja osobiście uważam, że no KSW wypowiedziało się, żeby takich rzeczy nie mówić, okej, no ich prawo, bo to jest ich cyrk, no a prawda jest taka, że ktoś jest pracodawcą, ktoś jest pracownikiem, no i trzeba się dostosować, nie? No, nikt nie, inaczej, no bo to jest jakaś tam opinia, nie? No, wszyscy wiemy, jakie są stawki. Nie są to stawki wow, nie, jakby nie przystoją do największej organizacji w Europie, no tak jest moje zdanie, powinny być większe, no ale z drugiej strony dają takie, jeżeli ktoś się godzi, jest tam w tym, zawsze może zmienić to, no, tą federację w jakiś taki czy inny sposób, więc po co pluć na rękę, która karmi, nie? Czy tam gryźć ją, nie? Tak mi się wydaje. Myślę, że to takie po prostu bardziej eleganckie by było, gdyby nie mówić, a jeżeli już mam taki problem, to idę i mówię, panowie, no nie bądźcie śmieszni, no, aspirujecie do największej organizacji w Europie, to zróbcie to tak, żeby to wyglądało jak największa organizacja w Europie. Dajcie parę koła tych euro, żeby to wyglądało, nie? Albo zróbcie jeden, nie róbcie czterech bonusów, tylko zróbcie jeden na, nie wiem, jakby to powiedzieć, no na show gali, czy tam niech to będzie jeden porządny bonus i faktycznie ci zawodnicy będą się starali. Mówię, no tak jak Mamed dostał, no to pięknie.